Jednym z naszych najważniejszych narodowych sportów są zdrobnienia i spieszczenia. Porozmawiajmy dzisiaj o najciekawszych funkcjach tych wyrazów. Oczywiście podstawowym zadaniem zdrobnień jest nazywanie obiektów o mniejszych rozmiarach. Wiatrak jest duży, wiatraczek jest mały, ale nie o takim użyciu dzisiaj będę opowiadać. Najważniejszą funkcją polskiej maniery zdrabniająco-spieszczającej jest budowanie miłej atmosfery w sytuacjach publicznych. To dlatego konduktor w pociągu mówi: dzień doberek, bileciki do kontroli, a nie baczność wyciągać bilety. I dlatego wypowiedzi w naszych sklepach pełne są chlebusiów, bułeczek, serków, niestety zbyt często też pieniążków. Ważna wskazówka grzecznościowa. Jeżeli zajmujemy wyższe stanowisko, starajmy się nie zdrabniać imion podwładnych w połączeniu ze zwrotem pan, pani. Wypowiedź w stylu pani Basiu, poproszę kawkę brzmi dość protekcjonalnie. No, chyba że pani Basia może odpowiedzieć: panie Wojtku, jedna minutka.